Siema, w tym filmie zobaczycie, jak ustawić sobie pozycję broni w CS:GO. Także pierwsze, co musicie zrobić, to wejść w mapy z warsztatu Steam, kliknąć odwiedź warsztat Steam i wpisać nazwę mapy. Będzie ona podlinkowana w opisie w tym filmie. Ja teraz w nią wejdę, żeby wam pokazać, jak ona będzie wyglądała i jak ustawić sobie tą pozycję. No i słuchajcie, jak wejdziemy już na ten serwer, to wybieramy sobie byle jaką grupę. Nie ma to za bardzo znaczenia. No i mamy tutaj bardzo proste menu. Możemy sobie ustawiać góra-dół, lewo, prawo, lewy górny, prawy dolny, odległość broni, czyli bliżej, dalej, lewo, prawo. Tutaj mamy gotowce. Ja nie będę zmieniał, bo mam idealnie ustawioną broń tak, jak chciałem, żeby było widać w shortsach. Także teraz już wiecie, jak ustawić sobie broń i pozycję w CS:GO. Widzimy się w następnym filmie, no i cześć.